Zapraszam na supercoinsy.pl. Najtańsze coinsy do FIFA 16, szybka dostawa, wiele form płatności, a także używając kod Wojtas dostaniecie 4% zniżki przy płatności przelewem bądź kartą. Gorąco polecam. Najpierw był srebrny, potem złoty, a teraz jest w formie. Tak wygląda kariera Kamila Grosickiego w tegorocznym Ultimate Team. Oczywiście witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Wojtas, a w dzisiejszym odcinku recenzja Kamila Grosickiego w formie na moim kanale. Postaram się sprawdzić, czy mamy do czynienia z nieprzeciętnym graczem, czy też z niczym nie wyróżniającym się średniakiem, także zapraszam do oglądania. Statystyki fizyczne i psychiczne nie powalają na kolana, poza przyspieszeniem, szybkością sprintu i w miarę dobrą zwinnością nie znajdziemy tutaj niczego nadzwyczajnego. Zobaczmy zatem, jak się prezentują umiejętności piłkarskie. Również i one nie zachwycają, widać ewidentne braki techniczne, no ale w końcu to tylko cyferki na papierze, które nie zawsze się pokrywają z tym, co zawodnik ma do zaoferowania na boisku, także zapraszam Was teraz serdecznie do właściwej recenzji. Jakie są pozytywne strony Polaka? Na pewno tempo, które jest bardzo dobre i czyni go szybkim zawodnikiem, zarówno szybkość sprintu, jak i przyspieszenie stoi na podobnym poziomie i na pewno ten piłkarz nada się do gry szybkościowej, z tym, że nie jest to żaden rewelacyjny wynik na tej pozycji, znajdzie się mnóstwo szybszych piłkarzy, no ale myślę, że nie ma co narzekać, bo Grosicki spisuje się tutaj naprawdę dobrze. Wykończenie w polu karnym jest przyzwoite, ani dobre, ani złe, czasami się uda strzelić, a czasami nie, także nie liczcie na sprawdzonego finishera w polu karnym, to po prostu poprawny wynik dla skrzydłowego, no ale mimo wszystko dobrze, że ten aspekt gry nie wypadł negatywnie. Siła strzału jest w miarę mocna, aczkolwiek szału nie ma, nie zawsze bramkarze będą mieli problemy z jego uderzeniami. Ustawienie się na pozycji jest dobre, pod warunkiem, że ustawicie mu wytycznych, żeby zostawał z przodu i wybiegał za plecy obrońców. W przeciwnym wypadku Grosicki będzie się cofał do tyłu, tym samym będąc mało produktywnym zawodnikiem. Warta pochwały jest również zwinność, może nie najlepsza, ale spełnia swoje zadanie, w wyniku czego można w miarę szybko obrócić się Polakiem. Poza tym dosyć dobrze wypadły krótkie podania i dośrodkowania, nie spodziewajcie się jednak dokładnych podań co do 1 mm, bo to nie ten poziom, ale jest całkiem przyzwoicie. Pora zatem omówić te mniej przyjemne sprawy, czyli wady, których niestety jest sporo. Te najbardziej oczywiste to 3 gwiazdki sztuczek i 3 gwiazdki słabszej nogi. Poza tym to bardzo słaby fizycznie piłkarz cechujący się niską agresją, przez co przegrywa niemal każdy pojedynek w walce bark w bark. Strzały z dystansu to lekkie rozczarowanie, mało celne, mało efektywne i nie stanowiące większego zagrożenia, podobnie zresztą wyglądają strzały finezyjne. Są przeciętne, także nie polecam nim uderzać ani z dystansu, ani za pomocą finezji. Dribbling nie wypadł zbyt dobrze, to nie jest piłkarz stworzony do mijania rywali, przychodzi mu to ciężko, większość pojedynków 1 na 1 kończy się stratą piłki. Nie podobała mi się również jego kontrola piłki, w wielu sytuacjach piłka mu odskakiwała po przyjęciu, co jest niedopuszczalne w przypadku gracza grającego na skrzydle. Strasznie irytowała mnie też równowaga tego piłkarza, łatwo go wywrócić i często zamiast biegać po murawie, będzie leżał na ziemi. Nie znalazłem ceny Grosickiego w formie na PC-tach, natomiast na konsolach obecnej generacji, a więc PS4 i Xbox One zapłacicie mniej więcej 12 tysięcy, natomiast na Xboxie 360 oraz na PlayStation 3 będzie to koszt 20 tysięcy. Podsumowując, Grosicki w formie to przeciętniak, którego nawet pomimo niskiej ceny nie polecam kupować, bo 10 albo 20 tysięcy monet można spożytkować w znacznie ciekawszy sposób. Jest to spore rozczarowanie, zwłaszcza że Coman w formie, gracz Bayernu o takim samym overallu, jest nieporównywalnie lepszy, oczywiście za znacznie wyższą cenę, ale mi chodzi głównie o overall.
Także z mojej strony to wszystko i dziękuję wam za uwagę. Jeśli moja recenzja się wam podoba, zostawcie łapkę w górze bądź napiszcie komentarz pod tym filmem. Czekajcie na kolejne filmiki na moim kanale. Do usłyszenia wszystkim. Cześć!